Siema, z tej strony Kubx, a dzisiaj ze mną jest Kubek.
Cześć!
No i ogółem ostatnio jak graliśmy w Minecrafta, nagrywaliśmy drugi odcinek, to coś nam się z***ło i się nie nagrało. I zdążyliśmy zrobić piwnicę i trochę drugie piętro. Ogólnie. I to tyle. O ku- kim ty jesteś?
Któż to?
Co? Masz, poczęstuj się.
No.
Nie no, chodź, chodź. No, ogółem.
Ta kuchnia.
To ja idę robić tą piwnicę.
Nie, chodź, idziemy spać.
A, on nie ma łóżka, biedak. Jak idziemy spać?
Już ma, będzie mieszkał na poddaszu. Chodź. Masz.
Ja bym mu w piwnicy zrobił.
Dobranoc. Ci, ci, ci. No, mm, ogółem.
Starsi zrobić piwnicę.
Dobra, teraz idź robić piwnicę. A ja zrobię przemeblowanie domu.
A ja co mam robić?
Nie wiem. Zajmij się sobą.
No to pójdę drzewo pozbieram.
No.
Ogółem. Tu ten balkonik zrobimy. Ogólnie. No. A balkon też z, ko- z tego z kobla robić tu?
Nie, może z półpłytek zrób.
No. Może i tak. Ale koblowych.
Nie, koplowe będą brzydkie.
Hmm, no, no to nie wiem, to z drewnianych, z, z brzozowych.
No.
Albo nie. Jednak z takich normalnych. Ogólnie. No i mamy miodzio balkon. Ogólnie. Coś ci mikrofon się mieli.
Się kwiatki da i będzie git.
O, no. Mm. To chyba nie wygląda za dobrze. No cóż.
Jak to?
Trudno.
Mówi się trudno.
No, teraz jest trochę lepiej, aczkolwiek nadal jest źle.
Na tej wyspie jest domek.
Ogólnie to by chyba trzeba było iść do kopalni.
Przydałoby się.
No, to, to dorobię pochodnie tylko.
Ale rybek tutaj pływa. Fiu, fiu.
Nie będę mówił.
Przed oczami pojawiła mi się kolejna ławica.
Haudica. Coś się zepsuło, nie mogłem przez chwilę pieca otworzyć.
No I lepiej to było jaskinię znaleźć.
No.
Bo ja tu lawę gdzieś słyszę w piwnicy.
No, też ją słyszę. A ty niedaleko jesteś.
To dobry znak.
O! Demet. Witam. Ogółem.
Hello there.
Taka sytuacja.
O, przylazł tutaj.
Czekaj, masz postawić te drabinki.
Zbłąkany wędrowca.
No, ulepszenie.
No nie.
A łóżka nam rozwalił złodziejaszek.
Czy to Kuba rozwalił?
A.
Wziąłem je na strych.
Ja chcę obok. Właśnie patrzyłem coś za dużo miejsca.
<laughs> No. To co? O, jaskinię chyba znalazłem. O, lawa, lawa.
To dobry znak.
Prawie się... Prawie... No ta, dobry znak, prawie się oblałem nią. O, ale całe jeziorko.
A ja?
A ty nie. Cholera, całe jezioro.
Ło.
Dobra, zostawmy to tu. Będziemy później mieli na portal.
Też tak myślę. O, węgiel jest.
Czemu, czemu to zrobiliście przekopanie z tego? Z piwnicy?
Ja zrobiłem.
Co za dzikus. Tam masz wyjście normalne. Grubsie. No odsuń się.
Ile? Proszę.
Co?
Idźmy. Ale fajnie, że teraz widzę koordynaty.
O, miedzi, G G. Zobaczymy, jak głęboko można się dokopać.
Na minus sześćdziesiąt cztery. Tak głoszą legendy.
No właśnie, sprawdźmy to.
Tylko uważaj, bo tam teraz są takie bardziej jaskinie rozbudowane, takie ogromne. I możesz tędy się walić.
Ja bym chciał.
Eh, jak chcesz, to proszę bardzo.
Żegnaj świecie. Pora umierać. O, jakaś woda mieli.
Ale tu jest węgla, ale się ogłowię.
Ej, znalazłem dirta pod ziemią. Hmm. Ej, znalazłem jakieś dziwne bloczki.
No, to ta nowa jaskinia.
Fiu, fiu.
Jaskinia.
Jaki to ma dziwny dźwięk rozwalania.
A, takie fioletowe, one są fajne.
Ty, ty nie rozwalaj tego.
O. Czemu?
Pnij.
Rozwalaj. Rozwalaj. Może damy to na ściany w naszej tej
Raczej nie.
magazynie.
A, w magazynie to może tak. Ej, z tego czegoś można kamienny kilof zrobić.
Hm.
Nie geoda tam gadasz.
Łupkowy bruk.
Ten, ta warstwa kolejna.
Ups.
Dziwne to jest. Ej, dokopałem się do, do tego. Jak to się nazywało? Do bedrocka. Na piątym poziomie. Co to ma być?
No, jak się
Ej, no bedrock. Co jest? Co tu się odprawia?
Coś poszło nie tak.
No.
To jakaś pomyłka. O. I tu można...
Ej, ja diaksy, diaksy znalazłem i poszłem po kilo. To w tym waszym tunelu.
Fiu, fiu.
Hm. No bo ja takie ten, chciałem tego kamienia nakopać, co nie?
O, tutaj idzie ja właśnie kop.
Co nie?
Tego, co tym, ten, taki, no taki ten nowy.
Ej, wiecie co?
I obok był jak.
Ja też, koledzy, ja też znalazłem diamenty.
A ja nie.
A to chyba nawet te, co ja.
<laughs> Zapieprzył diaksy, piu, piu.
No to nie. Tutaj był tak.
A ja mam redstone.
To ruda pełna chyba. Nie, nie pełna.
Nie, to nie te, co ja chyba. Choć może. Nie, no to to. A tutaj taki kobl normalny.
Nie wiem, ja po prostu ko- zacząłem kopać na dwunastym poziomie.
Więcej redstone'a znalazłem.
Ale to się długo niszczy ten bloczek? Nowy?
No.
Chodźcie, jaskinię znalazłem. Ua.
O, cholera! Do jaskini, gdzie ty tam polazłeś?
Tutaj.
Do jaskini. O, ale jest.
O cholera.
O, ale złoto. Hmm, cholera. Jest lawa. Jest węgiel. O, to coś innego. To lawa. Dobra. O, tu coś innego jest. Inny korytarz. O, jest ta woda, co mieliła. O, jest więcej lawy. To co to za bloczki? Jakiś mech na bloczkach był.
No.
Creeper w dupę! Ale...
<laughs> Ja takie tylko wybucha.
Ale... Ale pieprzno. O cholera, ile ich tu jest!
Może spawn ich jest gdzieś, spawner.
Ała, nie wiem.
Creepery nie mają spawnu. Odejdź stąd, bydlaku.
Mogą mieć spawner.
Raczej nie. U, umarł.
Mam lapis.
Emeraldy! Wow. Ej, tu jest cała ta, cały kanion.
Kaninion.
Kanion. Jesteśmy ustawieni do końca życia.
Do końca swych dni.
Żart.
Masz coś do jedzenia?
No mam.
No proszę. O, dziękuję.
A wy poszliście.
Masz żelazo?
Coś tam mam.
No dobra, widzę.
A na suficie jest.
Ja mam, ja mam szesnaście, sześć diaksów, sześć złota
Ja mam cztery.
i diaksy?
Ale nie, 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 jasne.
Ty, ten mech świeci.
No tak. Tak było.
Tu zrobimy obóz. I przypalimy żelazo.
O.
Dobry plan.
Żart.
No i tak trzeba byłoby zrobić. Ja mam trzydzieści pięć desek.
Ja mam ponad tak.
Nie, ale ja myślałam, że nikt nie wziął desek. O, emerald.
Będę miał żelazo akurat na dwa kilofy.
Ej, ty! Opuszczona kopalnia.
Ła.
A no, ej, no rzeczywiście, nie zauważyłem.
Ty, więcej emeraldów. Ła. W następnym odcinku wiem, co będziemy robić.
Otóż to. No, ten by się przydało kończyć, także chodźcie tu wszyscy. Ogólnie, tylko jeszcze kilo zrobię.
Gdzie jest wędrowiec, cholerny?
Opie.
Weź do takiego przygarni. Gdzieś po las. O.
Mam te. Ej, no gdzie on polazł?
Ej, teraz, teraz w kopalni są te łańcuchy.
No.
Takie.
To było.
O, tutaj jest, na dole był.
Dzikus, gdzie on jest?
A, creeper! Pomóż! Bo nie wiem.
Umarł.
O.
Dobra, chodźcie, pożegnamy się tu. Ogólnie.
Nara.
Chodźcie się, ustawcie tu. No. Także ogółem dobra, nara. Siema, hej.
Nara.